Ból stawu barkowego w spoczynku czy przy ruchu może być spowodowany dysfunkcją wielu tkanek. Mamy w obrębie terapii manualnej wiele technik, którymi potrafimy sprawdzić, czy dolegliwości bólowe pochodzą z nerwu, czy z torebki stawowej, czy też z mięśnia lub jego ścięgna, które podczas napinania wywołuje ból. Mamy dwa mięśnie, które najczęściej powodują te dolegliwości bólowe, powodują dysfunkcję, ulegają dysfunkcji. Są to mięsień nadgrzebieniowy i mięsień dwugłowy ramienia. Mięsień nadgrzebieniowy przyczepia się do guzka większego kości ramiennej, natomiast mięsień dwugłowy ramienia biegnie od guzka nadpanewkowego wzdłuż całego ramienia do przedramienia. Gdy powodem bólu jest ścięgno, to wykorzystujemy techniki, które powodują szybsze gojenie tkanki. Wykorzystujemy tak zwane masaże, specjalne masaże. Jest to masaż poprzeczny, który polega na poprzecznym rozcieraniu tego ścięgna, ewentualnie masaż funkcyjny. Ból barku może pochodzić również ze stawu barkowo-obojczykowego. Staw barkowo-obojczykowy jest to tutaj to ten mały staw, w którym bardzo często dochodzi do dużej kompresji i dochodzi do artrozy tego stawu, czyli do zmian zwyrodnieniowych. Artroza stawu powoduje, że ten staw jest mało ruchomy i on jest bardzo bolesny i my jako terapeuci manualni potrafimy taki mały staw leczyć. Gdy ból spowodował ograniczenie ruchomości w stawie i pacjent ma trudności na przykład z podniesieniem ramienia do góry albo z przemieszczeniem tego ramienia do tyłu, to wtedy wykorzystujemy techniki mobilizacji, czyli są to techniki, które powodują zwiększenie zakresu ruchomości i likwidujemy w ten sposób przykurcz. Aby utrwalić efekty lecznicze, specjalnie uczymy pacjenta ćwiczeń do domu, które stosowane przez dłuższy okres czasu całkowicie i skutecznie likwidują dolegliwości bólowe.